Halo, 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 halo. Halo, halo. Siema, siema, kiedy live? No przecież jest live. Zależy o jaki live też pytasz, nie? Siema mordo, siema. Hej Moni, hej. Cześć i czołem wam z rosołem. No i co? Poszukałem, ale się z... Seba był na Strobowskiej przy zalewie. Ja tu się pokręciłem trochę, bo mówię, może tu wysiądzie, a on pojechał se na widok. No i wracamy. No, na widok. Idziesz sobie szukać? No idę, idę. Idę, może, może jeszcze nie uciekł daleko. Mhm. Już policja jeździ tu za, po osiedlu, widzę, już go szukają. Bo przed chwilą stanęli, yy, no, stanęli koło bloku. I się przyglądali na mnie, to chyba będą jeździć za mną. <laughs> Nie wiem, czy to dobry pomysł. O, jadą właśnie, ale nie będę ich pokazywał. No, może lepiej wyłączę live'a. Ewidentnie chcą, żebym no, zaprowadził ich do nich. O, skręcili, dobra. Że był pod bankomatem, wiem, że był, ale blika nie dał, <laughs> więc yy, się wkurwił i wyłączył live'a, nie? Szukamy go razem Mongoł. Mongoła? No, szukamy, szukamy. No, tylko nie wiem, czy to jest dobry pomysł, bo chyba, bo szuka go policja i, i się rozglądam, czy za mną nie jadą. Uspokój się, nikt cię nie śledzi. Nie, no ja wiem, że nikt mnie nie śledzi, ale takie wrażenie mam, nie? No. Bo dziwnym trafem akurat stanęli tam, gdzie ja stałem, nie? Ale nie pytali się nic. To, to no. Ale co ty gadasz z tym, że go szukają, serio dostał jakiś list z sądu, że wraca do paki? Tak, no kurwa, przecież to po cholerę wuja miałby przyjść mi to powiedzieć. No, dlatego ja nic nie potwierdzam. Najlepiej jakby Seba teraz poszedł na Leśmiana i wziął ten list i byśmy wiedzieli, co tam jest napisane yy, i tak dalej, i tak dalej. No. To jak go ten znajdę i przekonam, to zobaczymy, nie? Czy się, czy zgodzi się na to.
Ma parę, no. <laughs> Mam, no, siema. Wała bułki na maki, po tobie cisną, a nie chcę cisną, w dupie ich mam. No. Nie chcę cisną. Mm, do mieszkania ci przy... Wujek? Tak, tak, no. Do mieszkania, do mieszkania. Przecież na ulicy mnie nie zaczepił. Widziałeś to pismo na własne oczy? Nie, dlatego mówię, że najlepiej jakby Seba poszedł, przeczytał i potwierdził, co jest tam napisane. O to mi chodzi. No. Tak jak mówię, dopóki yy, bym Seba tego nie potwierdzi, no to na razie jest taki no, no name, tak? Na razie no. Może być prawdą, może być nieprawdą. No. No. Te, te, te. Dobra, lecimy. Może, może gdzieś go znajdziemy na widoku. Dobrze by było, jakby my się czegoś dowiedzieli. Witam dwadzieścia osób. Witam, witam. Ta, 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 ta. Umawia się z tobą i ucieka, nie czaję. No bo...
Też byłeś na turnusie.
Nie wiem, no może, może gdzieś tam będzie czekał na mnie, no. Zobaczymy. Nie, znaczy rodzina też chyba może odebrać, chyba że to jest typowo yy, za... Jak to się mówi? Napisane? Nie, no do odbioru, że do własnych rąk, no ale to wiesz, yy, mogli powiedzieć, że ma, może mają, nie wiem, w, że mogą odbierać za niego te pisma, no nie wiem, jak to tam jest. No, no, nie wiem, nie wiem. Z dowodu idzie ryba.
Mm. Nie może, bo walczyć to osobiście. Zakłamany świat. Coś tu śmierdzi? No nie wiem, no nie wiem, dlatego mówię, no dobrze by było, jakby się okazało, że yy, no, że to prawda, nie? I, ale myślę, że to jest coś na rzeczy jest, no. Coś musi być na rzeczy. Najlepiej jak trzeba to potwierdzić, tylko ja yy, mówię, musi iść do, do domu i zobaczyć, co przyszło i co jest napisane. No. Może odebrać? To wujek może okłamać tych na przyszedł. No nie wiem, może i tak było, no nie wiem, przecież ja tam nie wnikam, jak oni odbierają korespondencję między sobą, nie? Tam chyba w ogóle nie odbiera korespondencji, ani z poczty, ani z... pewnie jak przychodzi listonosz do domu. A druga kwestia, czemu go z, z, z klatki wyrąbali, to nie wiem. Seba nic nie ogarnia? No na pewno listonoszowi się nie chce szukać. On mi tu starej pracy nie miał. No nie miał. Nie miał i nie będzie raczej miał. Dobra, poczekamy, zobaczymy. No. Wiesz. Ja, ja tam z buciorami w to nie wchodzę. Najlepiej jak ten. Mówię, złapę Sebę, Seba pójdzie yy, do babci yy, i się wszystko wyjaśni. Czy to jest... Tylko że Seba też może yy, nie chcieć mówić prawdy, nie? Jak jeśli to prawda, nie? No. Więc wiecie. Może, może być inaczej. Może powiedzieć, że... Nie wiem. No nie wiem, musiałbym to na własne oczy przeczytać, nie? No.
Możesz iść, możesz jeść kotlety z woda?
Dobra, idziemy sobie.
No, no smażone.
Jesteśmy blisko dworca, to za niedługo będziemy yy, na widoku. Co tam powiadomienia jakieś mi przychodzą mnie? Myślałem, dlaczego mnie zbanowałeś? Nikogo nie zbanowałem. Nie, nikt nie ma bana. No. A jeśli ten, to ewentualnie bot cię uciszył. Chyba że któryś z moderatorów y, cię wykluczył. No. Ja na to wpływu nie mam. Jeśli yy, dostałeś bana za coś, no to musiałeś coś przeskrobać. Z dupy ci nie dali bana, nie? Musiałeś coś może napisać brzydkiego. Bez podpisu. Jak miałem prawie no to odbierałem numerem i serią dowodu. Mhm. O jest, co tam? Siema Morelowa, nic. Nic ciekawego. Idziemy na widok. Zobaczymy, czy Sebusia spotkamy gdzieś. Musimy go doprowadzić, żeby to potwierdził najlepiej. Chyba że nie chce potwierdzać, bo wie, że to jest prawdą i będzie się ukrywał bardzo solidnie, choć w jego wykonaniu ukrywanie się solidnie yy, to nie jest dobrym przypadkiem. Bekę, że tak robicie na, na zmianę jeszcze. <laughs> No beka jest, nie? No. Zgodnie z tym, co mówiłem, że z dupy dostaję bana, ale mu to...
Sweets.
Ja tam nie banuję na razie nikogo. No chyba że ktoś mnie mocno yy, zdenerwuje, ale, ale na razie się jeszcze tak nie stało. Yy, cofnij se live'a, to se posłuchasz, no. Bo nie chcę mi się po raz kolejny tam mówić, opowiadać. Dobra, przejdę. Nic nie jedzie. Dobra. Nie piszcie. Z caps... No właśnie, z caps lockiem nie piszcie, bo bot też to yy, ukrywa tą wiadomość. To nie jest ban, po prostu ta wi wiadomość się nie wyświetli. Mhm.
Ciężko to tak skrócić? No ciężko, ciężki temat jest. No. Mówię. Wiesz, mi to nie pokażą tego listu, nawet jakbym bardzo chciał, no bo jestem osobą yy, nieznajomą, więc yy, no nie mogą mi korespondencji takiej pokazać, ale najlepiej jakby Seba to potwierdził, nie? Patrzę, czy tu czasem się nie kręci znowu. No, się coś ten kilka lat. Tylko pytam, czy to co się stało. Nic, podobno yy, przyszło pismo, że Sebastian wraca za kraty na dwa lata i trzy miesiące. No. Taką informację dostałem. Yy, dopytał, wypytałbym się yy, wujka Seby więcej, a robiłem coś yy, w pokoju, znaczy jedzenie sobie robiłem na ciepło. Nie chciałem, żeby się schajczyło. Mhm. Ale może jeszcze go gdzieś trafię, to na spokojnie pogadam z nim. No. Da się cofać na telefonie? Da się. Da się cofać, no. Za co nie wiem. Na razie teo- teoria u mnie y, się pisze tak, że po prostu Seba yy, skrócił, miał warunek postawiony, że musi iść do pracy. No. Bo sam mówił, że mu załatwili tam na Zmotwyku robotę i mieszkanie yy, pracownicze i tak dalej. On miał jakieś tam dokumenty dorobić, czy coś tam sobie załatwić, ale on nic w tej kwestii nie robił, nie pojechał do tej Warszawy, nie ogarnął tego mieszkania, nic yy, nie wiadomo. Yy, więc yy, może być tak, że po prostu się nie wywiązał z, te, z tego nakazu, co tam mu postawili, w zamian za to, że wyjdzie yy, na wolność. No i przyklepali mu odsiadkę dłuższą, nie? Ale to mówię, to jest tylko moja taka teoria. <coughs> No dokładnie, wolał <coughs> wolał beczkowe niż wylot do Paryża, no. Bracie, ty już nie bierz tych narkotyków. Ja nie biorę żadnych narkotyków, chłopie.
Jestem już, no. <laughs> Wyjebało korki? Nie, nie wyjebało. Po prostu yy, yy, dzwonił menadżer z Raszei w sprawie Sebastiana. Ja dostałem znowu bana u Szweda, bo się zapytałem, czy idzie do... No mówiłem wam, żebyście nic nie pisali u niego w tym temacie. No, bo on zaraz będzie banował, zaraz ucieknie, schowa się i w ogóle. No, więc bez potrzeby tak ten wypytujecie. Jak on w ogóle korespondencji nie czyta, to on dużo wie. No to trzeba go y, wziąć, niech zacznie czytać te swoje listy, co do niego przychodzą, a nie. No. I tyle. I będzie wszystko wiadome, czy jakby się interesował swoim życiem, swoimi papierami, swoimi długami i tak dalej, a nie tylko podaje yy, dane do babci, do korespondencji, że tam listy przychodziły i wszystkie inne pisma. On w dupie wszystko ma, no to wiecie. Musiał dać upoważnienie wujkowi albo babci i już. Trzeba iść z sobą do Berlina. A po cholerę ja mam yy, ten. Wysyłam. Że się teraz yy, polecieć gdzieś na dłużej, to trzeba mieć pieniądze. No. I to trzeba dobrze zaplanować, nie tak z dupy, że już ten, pakujesz się i lecisz, nie? No, liczy się blik i, i browar. Ciekawe, gdzie on jest, bo jestem już na widoku. I teraz pytanie, czy on jest pod Kauflandem, czy on gdzieś polazł na widok, czy cholera wie gdzie. Czy poszedł coś zeżreć, na, czy żebra gdzieś kasę, kurwa, od ludzi. Chyba że na przystanku gdzieś siedzi. Jeszcze normalnie mieszkał u babki i robił live'y. Miał nawet P C, a teraz nagle mieszkanie na ulicy. No widzisz no, stoczył się chłopak. No i tyle no. To jest właśnie Sebastian Szwed. Dobra, idę, bo muszę zakupy zrobić w Biedronce. Więc też kończę live'a. Jak go znajdę, no to zaraz od razu się odpalam. Yy, będę zaraz do niego jeszcze dzwonił. No i jesteśmy w kontakcie, widzowie. W kontakcie. No. Więc czekajcie na nowiny.
Miał iść do McDonalda, ale tak mówił, że miał iść do Maka. No to nieźle. Ciekawe, kto miałby mu coś kupować. Ale no są tacy, co chcą kupić coś. To, tak. No dobra, no to zaraz przejdę się do koło Maka i zobaczę, czy jest. Bo wydmucham sobie nosa, słuchajcie. Przejdę się i tutaj wrócę do Biedronki, bo muszę kupić napoje. Bazę miała. Beza miała mu kupić. No to już na pewno mu kupiła. No na pewno już mu coś kupiła, kurwa. Już to widzę, jak mu kupuje gdzieś. No nie wiem, gdzie, gdzie ładuję telefon teraz. No jestem koło Maka, ale czy on jest w Maku, to cholera go wie. No. Poszukiwany Sebastian Szwed, dwadzieścia siedem lat, yy, może przebywać w McDonaldzie jedząc yy, coś. <laughs> Osoba yy, może się ukrywać w McDonaldzie. Idziemy zobaczyć, czy jest w Maku. Przyjdziemy. Jak jest, to siedzi pewnie gdzieś i żre. Chyba że wyszedł i je na zewnątrz. Miał iść do Maka albo K F C. No zaraz przyjdziemy K F C, znaczy Maka. Na razie go nie widzę.
Nie ma.
Nie ma go w Maku.
Odsuń się.
Uwaga. Nie ma go. Nie ma go. Nie ma. Czyli może poszedł do K F C. W McDonaldzie je na kiblu. Nie, na kiblu nie wolno spożywać jedzenia. Nie wpuściliby. No. Dobra, ja wracam na zakupy. Widzowie. Jego, kurwa, jak tu śmierdzi. Kurwa, Szwed się zesrał. No. Dobra, ja się zawijkę robię. Jak go znajdę, to się odpalę z nim. No. I coś tam się może dowiemy od niego. Jak jest w końcu. To na razie.